Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Miałem nagrać odcinek o tezach inwestycyjnych na rok 2022, trochę też o błędach i sukcesach w 2021 roku inwestycyjnych, ale pojawił się temat Fancy Bears Metaverse. Co się dzieje? Krzysztof Gonciarz, Joanna Jędrzejczyk, Magda Gessler, Malik Montana publikują swoje zdjęcia profilowe na Instagramie z niedźwiedziami. Ludzie to hejtują, dyskutują, jest ruch w sieci, o co chodzi? Ja tylko z moim przesłaniem, moi drodzy, nie zamykajcie się, jeśli to oglądacie i nie wiecie, o co chodzi, nie zamykajcie się na temat NFT. Proszę Was, to jest przesłanie, które też nagrywałem przed zakończeniem roku. Poziom inwestowania w Polsce się, tak to nazwałem, żeby też przyciągnąć uwagę, ponieważ my w Polsce odrzucamy całkowicie nowe trendy, Web 3.0, Metaverse, nie wiem, właśnie tokeny NFT. Całkowicie odrzucone jako to jest głupota, wolę te namacalne rzeczy, które mam też w portfelu, mam w ręku. Nie odrzucajcie tego, ponieważ to jest początek nowego podejścia do praw własności i budowania intelektualnych kontraktów w formie NFT. Tokeny NFT, niepodzielne, niewymienialne, cyfrowe potwierdzenie własności. Tak możemy przeczytać gdzieś na jakiejś Wikipedii, powiedzmy. I zaczęło się to oczywiście od tego, ta akcja z Fancy Bears, z tym projektem Fancy Bears Metaverse, odpaleniem ponad prawie 9000 tokenów właśnie niedźwiedzi, które już można gdzieś tam handlować, czy tam odkrywać, było, nie wiem, przedsprzedaż, czy teraz też będzie sprzedaż. Ja oczywiście nie biorę udziału w sprzedaży, ja się nie biorę udziału we flipowaniu tego, ja poza tym to jest na Ethereum, więc tam są koszta duże transakcyjne. Nie stać mnie, nie wiem ile mi zostanie też niedługo pieniędzy, więc nie stać mnie, ale trend sam NFT może być bardzo ciekawy, więc zaczyna się oczywiście od takich śmiesznych obrazków. Mamy znudzone małpy, kryptopunki, mamy teraz Fancy Bears. Mamy jakieś tam korzyści z posiadania danych NFT-ków. Fancy Bears mocno naśladuje właśnie ten klub jachtowy małp. Czyli oni dają jakieś tam bonusy za to, że posiadasz niedźwiedzia. Dadzą w marcu 2022, dadzą ci Ferrari, dostaniesz jakieś tam ciuchy, jakieś tam wejście na imprezę, jakieś tam zniżki, jeśli posiadasz swojego niedźwiedzia. No to coś w tym stylu, czyli zrobienie to dla rozrywki, dla jakiegoś tam potrzeby przynależności, dla spekulacji, dla flipowania tymi właśnie niedźwiedziami. Może być to moda, może to być początek czegoś nowego. W sieci zawrzało, zaczęły się różne tutaj wpisy na temat właśnie tej akcji. Magda Gessler wrzucająca swoje NFT, nowe NFT zainwestowała Magda Gessler. No, wątpię, sądzę, że to jest taka sama akcja jak z Marty Renty, gdzie sprzedawali ten obraz o miłości, tam 1 000 000 złotych. No to potem się to wiadomo okazało, że to jednak akcja marketingowa.
Ten miś to cyfrowa wersja mnie. Jestem podekscytowana nie tylko byciem częścią tego klubu, ale również możliwościami, jakie technologia NFT daje artystom. Nie jest to coś, co do końca rozumiem, ale czuję, że na naszych oczach dzieje się rewolucja. Poza tym jestem sama malarką, więc jest to coś, co odczuwam na bardzo personalnym poziomie. Tłumaczy Magda Gessler po opublikowaniu nowego zdjęcia profilowego na swoim profilu na Facebooku. No i właśnie tak jest. Opublikowała, coś się dzieje. Zauważyłem, że jest bardzo dużo hejtu, na przykład pod postem Krzysztofa Gonciarza. Kurwa gościu, ale wstyd, no ja pierdolę. Po co było to wszystko, te ekologiczne kampanie, skoro bawisz się w to gówno? No bo podejrzewam, że ekologiczne kampanie związane z kopaniem bitcoina czy Ethereum. Tak sobie radzimy z kryzysem wieku średniego. Tobie, Gonciarz, bliżej do kretoszczura niż niedźwiedzia. NFT trochę cringe'owa gościu, może się jeszcze kurwa zajmiesz panelami fotowoltaicznymi. Zauważyłem, że jest też dużo hejtu było pod odcinkiem piksele warte miliony dolarów Krzysztofa Pertka, który ma ponad 10 baniek właśnie w NFT-kach, może teraz mniej, bo mamy spadki na krypto. Ja nawet napisałem tutaj komentarz, że wpadnę potem poczytać komentarze z popcornem, no i nie zawiodłem się, bo NFT to świetny dowód na to, że ten świat powinien się zresetować. Że jest to głupota, że te statyczne obrazki, śmieszne obrazki, typu właśnie znudzone małpy, kryptopunki, czy właśnie Fancy Bears, to jest żałosne, to jest beka, to jest spekulacja, to jest głupota, no ale to jest początek czegoś większego, wydaje mi się. Potwierdzenie cyfrowe praw własności do czegoś jest bazą, na którym można budować mega dużo, dużo rzeczy. Potwierdzenie prawa własności do danej nieruchomości, do obrazu. Ja tutaj mam jakieś projekty, które obserwuję. Potwierdzenie własności beczki czy whisky, czy po prostu butelki whisky. Mamy też projekt, który obserwuję i już nie mogę się doczekać handlu prawami patentowymi, które można również zapisać i potwierdzić cyfrowo, że ktoś jest właścicielem prawa patentowego. Można tym handlować, można czerpać dywidendy z prawa patentowego, czyli token NFT już będzie czymś więcej niż tylko i wyłącznie jakimś statycznym obrazkiem, który daje podstawowe jakieś tam funkcjonalności. Mamy medyczne NFT, mamy finansowe NFT, więc mamy oczywiście teraz gaming NFT, gdzie twój token NFT, twoja postać może być zaimportowana do gry. Więc nie odrzucajmy tego, że to teraz jest beka, że to jest właśnie spekulacja, że to jest teraz wszystko do tego, żeby zwiększać koszty przychodu, że kupujesz od siebie z innego konta, więc tak naprawdę ponosisz większy koszt zakupu swojego NFT, żeby obniżać swoje opodatkowanie. Może to jest właśnie takie są podstawowe teraz rzeczy, które działają, ale sądzę, że dojdziemy w którymś momencie do momencie takiego mokrego snu anarchokapitalistów, że wszystko będzie stokenizowane, wszystko będzie miało swojego właściciela. Jak mamy teraz, może korzystaliście już na swoim telefonie ze skanera ze skanera produktów, że po prostu skanujesz swój produkt i dostajesz, wypluwa ci po prostu w wyszukiwarce Google albo zakupy, więcej informacji na temat danego produktu. I sądzę, że będzie tak właśnie kiedyś w przyszłości, że każdy produkt może być skatalogowany na jakimś blockchainie, będzie potwierdzenie własności danej nieruchomości, którą będziemy mogli też zeskanować. Wiem, że to może być dla Was straszne, że to jest już cyfryzacja świata i że to rzeczywiście powinno być zresetowane, no ale takimi właśnie inwestorami w Polsce jesteśmy, że chcemy mieć te złoto w ręku, gotówkę w portfelu, a zamkniemy oczy i świat idzie nadal do przodu. To nie jest tak właśnie, że jak zamkniesz oczy, to tego nie będzie. Więc ja polecam nie odrzucać tego, obserwować. Nie musicie przecież brać w tym udziału, ale nie odrzucajcie wiedzy i możliwości, które tokeny NFT, niewymienialne tokeny niosą ze sobą, bo wydaje mi się, że to jest dopiero początek. A oczywiście pierwszy hype może przynosić tutaj ogromne zyski dla osób, które są early adopterami, ale przyszłość przyniesie, wydaje mi się, super rozwiązania dla tej właśnie technologii, o której jeszcze pani Magda Gessler do końca nie rozumie, ale właśnie nawet takie potwierdzenie cyfrowe danego obrazu byłoby fantastyczną rzeczą. Poza tym przeniesienie danego obrazu, który jest realnie namalowany, do wersji cyfrowej, nie musiałoby być, mogłoby być zabezpieczeniem tak naprawdę tej sztuki i moglibyśmy nigdy już więcej nie utracić sztuki, która kiedyś na przykład w wojnie została zniszczona. Same pozytywy, wydaje mi się, z tego idą, dlatego mówię, nie odrzucajcie tej technologii, nie bądźcie zdziadziałymi inwestorami. Wszystkiego dobrego i widzimy się w nowych tezach inwestycyjnych w pojutrze albo jutro. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania i do komentowania. Ja ten popcorn znowu przygotuję. Pozdrawiam serdecznie.